Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzieliłem na dwa odcinki. Drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał, tam rozwiążę przykład B, natomiast teraz pomogę Ci rozwiązać przykład A. Tak jak możemy wyczytać z polecenia, wykres funkcji f od x przesuwamy o dwie jednostki w prawo. To znaczy, że tutaj następuje tak zwana translacja o wektor. Jeśli się przesuwamy w prawo, to wzdłuż osi x, dlatego uzupełniam tutaj mm, współrzędną x-ową wektora. Współrzędna y jest równa zero, bo nie przesuwamy się wzdłuż osi y, prawda? Nie ma przesunięcia w górę ani w dół. Wiemy już, że w wyniku takiego przesunięcia otrzymujemy, wykre-, otrzymujemy funkcję g od x. No ale co się stało ze wzorem funkcji g po tym przesunięciu? Zobacz, jeśli przesuwasz się o wektor, jeszcze raz to tutaj ładnie zapiszę, to oznacza, że funkcja f od x będzie teraz miała taki wzór. F od x odjąć dwa, dodać zero. Dlaczego tutaj pojawia się znak minus? Otóż, jeśli masz wzór y to się równa f od x. Taką funkcję przesuwasz o wektor o współrzędnych p i q, to według tego wzoru takiego książkowego oznacza tyle, że otrzymasz, otrzymasz nową funkcję y to się równa f od x odjąć p dodać q. Widzisz? Teraz widać ładnie, że literce p odpowiada dwójka, literce q zero. No więc wzór funkcji g od x wygląda tak. To jest wzór odpowiadający takiemu argumentowi funkcji f od x. Czyli my musimy teraz do wzoru funkcji f od x w miejsce x wstawić x odjąć dwa i zapisać prościej ten wzór. Tak wygląda wzór funkcji g od x. Za chwilkę odcinek bonusowy i rozwiązanie przykładu B.